Więc witamy się. Tak jak zapowiedzieliśmy, ten materiał sobie podzieliliśmy na dwie części, żeby sobie trochę je tutaj pokategoryzować. Ta część może będzie taką już przemyślaną krytyką, lekką, ponieważ tam rozpływaliśmy się w tych wszystkich najlepszych rzeczach, a teraz trzeba trochę zejść na ziemię, bo jest to gra świetna, której nigdy nie zaprzeczę, ale ma też swoje niestety jakieś minusy. Ale te minusy dzisiaj będzie oczywiście ze mną i plusy omawiał to zacne grono w formie Texa
A, bardzo chętnie, witam serdecznie.
oraz Shema.
Jak zawsze przyjemnie.
Dobrze. I osoby, której nie widzicie, ale dzięki której te filmiki powstają, czyli Pieczara, który nam to wszystko montuje i nagrywa. Dziękujemy jeszcze raz, Pieczar. Okej, no więc powiedziałem tak trochę dla przekory 8 na 10 z po prostego powodu. I to trochę Shem zaczął. Te mechaniki, które są na tych dalszych tierach, czyli nazwijmy to endgame już, te mapki, one nie są dla wszystkich takie czytelne. One nie są dosyć wytłumaczone. Wchodząc w ogóle na ten tier, ostatni nazwijmy to, nie masz tak, zostajesz tak trochę sobie postawiony. Osoby te, które grały w PoE 1, odnajdują się, bo to nie jest dla nich mechanika zrozumiała. Robili to nieraz i to nie jest nic nowego. Ale rzeczywiście dla kogoś, kto tego nie robił, to może być to takie trochę przytłaczające. W szczególności robienie tego atlasu, gdzie też nie ma za bardzo instrukcji, jak to zrobić i jak działać, więc to jest taki minus. I zauważyłem jeden minus niestety, bo akurat już udaje mi się robić te mapki, no w sumie te końcowe już te nawet pod 15. Mapy, nazwijmy to, powinny konstantowo wypadać, czyli jak robi się je, tak wszyscy teraz się śmiejemy. Jak wchodzą, to powinny wypadać, tak, żebyśmy mogli cały czas w ciągu robić je. Tu jest jedna mechanika, której w jedynce nie było, czyli to, że te mapki, jak wiecie, jak się zginie, to niestety na mapkę nie wejdziesz. W jedynce można było wejść na mapkę, co jest, uważam, nie do końca to kupuję, ten pomysł. Akurat uważam, że jak czasami masz super mapkę, zainwestujesz w nią, bo jeszcze można je oczywiście crafcić, tak, czyli regala walnąć albo cokolwiek innego i naprawdę jesteś mega mapkę fajną i jest coś tam takiego wartościowego, bo nawet masz bossa zabić albo cokolwiek, tak, bo masz zaliczyć i że nie możesz wejść drugim razem, uważam, że to jest duża kara, w szczególności, że i tak karą jest to, że tracisz expa 10%, więc jak to się mówi w piłce, podwójne karanie jest taką trochę złą formułą, bo dawanie czerwonej kartki karnego to tak nie za bardzo robisz, chyba no tam są wyjątki, tak?
Tak.
Ale uważam, że akurat to jest trochę chyba nieprzemyślane. Nie wiem, czy tak do końca będzie. No i to, że nie wypadają tak mapki, przykładowo tobie, że jesteś powiedzmy na mapce 14, 15, a wypadają tobie mapki jedynki, not really, coś tam jest nie do końca.
Mhm.
Ja myślę, że tutaj też nie będę się jakby wyzłośliwiał, ponieważ to jest early access. Pewnie mieli bardzo mało czasu na to i żeby zrobić, bo tak jak wiemy, miało być 6 aktów, są 3 akty, ponieważ postanowili zrobić tylko 3 akty, żeby też był endgame jakiś w tej early accessie, więc dlatego się powtarza te 3 akty dwa razy, tak? Bo normalnie będzie ten czwarty, piąty, szósty, gdzie pewnie te triale będą tam robione, więc one pewnie nie będą wyglądały tak jak tutaj, więc pewnie wszystko będzie o wiele easier, będziemy sobie wspominać tylko, jak było trudno. Ale myślę, że po prostu to jest pokłosie tego, że no szli na czas. Wydaje mi się, szli na czas i to nie wszystko jest takie po prostu przemyślane, tak jak to będzie do końca, więc też nie wiem, czy to powinien obniżać przez to cenę, ale z drugiej strony po prostu mówię, co w mojej opinii po prostu mogliby dorobić jeszcze, a nie wyjaśnione, że tak nie zrobią, bo jednak nie by było, akurat oni się słuchają często graczy, więc może będzie inaczej.
Z tymi mapkami to rzeczywiście no jest to, że może być to rzeczywiście problem, jeżeli tak jak mówisz, też się odniosę do tego, że no, robisz mapki wysokie, tak? No nagle, no bo się zdarza, umrzesz, nie masz mapek, no to co? Musisz cofnąć się do jakichś bardzo niskopoziomowych mapek i próbować wykręcić znowu, że tak powiem, do góry. I nawet jeżeli masz gear, no to dalej musisz uważać, dalej to nie potrwa. Nie będzie to takie szybkie, więc de facto, no podejrzewam, że możesz być nawet godziny w plecy, jeżeli stracisz taką mapkę na wysokim poziomie, więc no to tu się zgodzę, że to jest rzeczywiście problem. Ja bym zwrócił uwagę na inną rzecz natomiast, niekoniecznie dotyczącą endgame'u, ale w sensie dotyczącą i nie dotyczącą, bo to zależy, jak na to patrzycie, mianowicie na Ascendancy. Nie chodzi nawet o pierwsze cztery umiejki, bo tutaj jest bardzo ważna kwestia. Nie czepiam się odnośnie samego triala. No on jest trudny, trzeba go powtarzać, trzeba poświęcić czas, żeby to zrobić, ale do czego ja się przyczepię, to to, że te ostatnie cztery punkty Ascendancy, one bardzo zależą od RNG. Mianowicie, mam postać na 70 już, no 77 level będę wbijał. Nie wypadł mi na Cruelu ani w ogóle, ani jeden itemek w ogóle, żeby podejść do tych triali Ascendancy na te ostatnie punkty. I z tego, co słyszę, bo nie wiem, ale poprawcie mnie, jeżeli tak nie jest, to jeżeli sfailujesz trial na Ascendancy na te ostatnie cztery punkty, no to masz tylko jedno podejście tak naprawdę na itemek. No więc moim zdaniem Coś, co jest taką korową mechaniką buildu postaci.
To chyba nie. Jak podejście na itemek, że jak swoje
Chodzi mi o to, że masz jedno wejście i jeżeli się wywalisz, to dopóki nie wydropisz kolejnego itemku, to nie wejdziesz po raz kolejny.
No masz tylko jedno wejście. Masz tylko jedno wejście razy.
No właśnie. I to jest właśnie mój zarzut, że coś, co jest korową jednak mechaniką klasy, czyli te punkty Ascendancy, to jak sobie możesz zbudować postać, no przepraszam, ale to nie powinno zależeć od RNG.
To tak.
Czy akurat ci itemek dropnie, czy ci nie dropnie. No i potem jeszcze oczywiście, nie wiem, nawet luck cię może wywalić z czegoś takiego, z takiego triala. Crash, cokolwiek, nie? No i jesteś po prostu w plecy.
Całe szczęście, ja akurat miałem taką sytuację, że mnie Crash wywalił. Jak podchodziłem do tego czwartego poziomu już. I mogłem wrócić normalnie i grałem.
O, wróciłeś.
Tak mi się wydaje, że wracasz do punktu wyjścia. Tak mi się wydaje. Tam jest 15 minut, wiesz co?
O, to dobrze,
Tam jest 15 minut chyba.
to jest dobre. No to jeżeli nie tracisz podejścia, to przynajmniej tyle dobrze. No ale i tak, no, mój zarzut jest głównie taki, że to jest RNG, kiedy ci ten item wyleci, nie wiem.
Tak, tak.
Zrobiłem chyba na tym etapie już z 60-70 mapek, ani jeden item mi nie wyleciał do tego, w ogóle do podejścia do Ascendancy.
Słyszałem, że taka sytuacja się zdarza. Tutaj też ekipa, z którą tam gram od Wowiaków, to też była taka sytuacja, że do tej pory ktoś tego itemu nie wydropił jeszcze, a też już ten poziom 80. O dziwo dostał ten item do tego drugiego traila, <laughs> a do tego jeszcze nie zdobył. Na tym poziomie 60 tam chyba musi być.
No.
No ja to tylko taki ból dupny mogę mieć bóle do gry. No nie podoba mi się to, że na tej mapie padniesz, to po co są te portale, tak? Tych 5 czy 6 portali. Po co one się otwierają, skoro padasz i de facto no to tyle.
Tak.
Mam wrażenie, to jest moje wrażenie, że to jest tylko early accessowe i że to będzie w otwartej grze, tak jak to było w PoE, zachowane, że będzie ta możliwość powrotu do tej mapki. Tak mi się wydaje, bo po co by te portale były? Czy one są tylko tak jakby pozostałością po PoE 1, w tym systemie? Czy jest coś z tym związane, że tych 6 portali się pojawia, tak?
Wiecie co?
No, tak mi się wydaje.
Ja myślę, że będzie troszkę inaczej. Ja myślę, że będzie prosta sprawa. Jedynka i dwójka, pierwszy poziom i drugi poziom będzie tak, jak jest teraz. A trójka i czwórka to będą zupełnie nowe mechaniki, których jeszcze nie znamy, bo to będą z aktu czwartego, piątego, szóstego. Bo nawet zobaczcie,
Bardzo możliwe.
Tak może być, tak może być.
jak się wchodzi na Cruela, to nawet te lokacje, zobaczcie, jak one są źle zrobione, tak? Bo tam zobaczcie, jak wchodzicie na Cruela, to tam jak się chcesz do tego wejść na Cruelu, do tych lokacji, to one mają dziwny 20 level zamiast 50, więc widać, że to takie, wiecie, na szybko.
Tak, i przerzuca cię w ogóle na normala. Nie jesteś na Cruelu, jak jesteś w tych lokacjach tak naprawdę. To jakieś jest dziwne instancjonowanie.
Takie celowo chyba technicznie niedopracowane było to.
Tak.
Więc dlatego też to może takie trudne jest, że no to taki... Pytanie bardziej mnie ciekawi by to, że okej, jest taka mechanika, będzie ta mechanika i ona pozostanie powiedzmy i powiedzmy w przyszłości będzie jakaś inna, coś innego, jakiś inny trial i nie będzie trzeba robić tego czwartego czy tam któregoś poziomu. Tylko mnie ciekawi wtedy, po co będzie się to robiło? Po co będzie się robiło te takie wysokie poziomy? Ponieważ to, co jest najgorsze w tym, gear, który tam wylatuje, jest tragedią. Bo przykładowo jak
Też tak jak tu mówisz, mi się wydaje, że to jest niedobalansowane jeszcze i to będzie dopracowywane, bo rzeczywiście nie robi się traili po to, żeby zdobyć sprzęt. No nikt nie chodzi po te klucze, no taka prawda. <laughs> Idziesz tylko zrobić to ascendency i tam tylko raz wejdziesz, jak ci się uda, potem zapomnisz o tym temacie, bo robisz mapę.
No, wiesz co, ja udało mi się zrobić, bo to jednak trwa długo czasu. Zrobiłem ten trzeci poziom, w sumie już dwa razy tak udało mi się. Do tego czwartego niestety no. No nie. Ale ten trzeci zrobiłem i tam są takie skrzynki, wtedy pojawiają się takie prime, czyli wiadomo, że niby takie tam wyższy level. I z tego wypadają naprawdę kasztany takie, że aż szkoda gadać i tak dalej, więc jeżeli ktoś inwestuje prawie że 2 godziny w to, no to naprawdę wiadomo, lepiej robić mapki, bo <laughs> znacznie więcej tego wypadnie niż czegoś.
Ja, wiesz co, gdzieś widziałem dyskusję na zachodnich, że tak powiem, influencerskich portalach odnośnie właśnie PoE 2 i tam mówili niektórzy z tych graczy, z tych streamerów, że nie jest zbalansowane jeszcze, nie jest zbalansowany loot jeszcze tak naprawdę. Że na razie rzucono tak naprawdę tylko taki etap testowy i nie zbalansowano jeszcze poszczególnych, powiedzmy, poziomu, tak, do wypadających przedmiotów, bo to też widać. Zwróćcie uwagę po samych kupcach, tak, masz poziom 70, a kupiec na 50 się zatrzymuje tak czasami.
Tak.
To mam wrażenie, po prostu jest niedobalansowane jeszcze i to jest do dopracowania, bo to jest taka, wydaje mi się, tylko takie technikalia na razie. Nie zwrócili na to uwagi, podejrzewam, nie jest, na razie rzucili tak jak jest i to nie jest istotne dla nich w tym momencie, no i taka to jest całkowicie zrozumiałe dla mnie.
Ja teraz powiem coś takiego może bardzo przewrotnego i zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo oczywiście ja czuję tak, to jako moja subiektywna opinia, że cały endgame to wszystko było robione tak troszkę na szybko już ta końcówka, bo kampania jako sama sobie jest naprawdę czad, naprawdę jest dobra. Fajne questy, fajne mapy, co prawda, o, to jest jedna rzecz, którą też może pół punktu na pewno z tej oceny zabiorę, uważam, że te mapy są za duże. No niestety są za duże, może przyzwyczajenie też z PoE jedynki, ale one są za duże. Często chodzisz i chodzisz i chodzisz, żeby znaleźć to. To jest takie trochę wydłużanie kontentu na siłę, uważam. Nie jest to potrzebne w żaden sposób. Można zawsze dać więcej map niż to, żebyś po prostu szukał przejścia, bo nie wiesz, gdzie to przejście jest i chodzisz po tym i chodzisz. Trochę tedious jest takie i to często się po prostu komuś może nudzić tak dalej, że Ciekawsze jest przechodzenie na mapę, więc mogłoby być więcej niż po prostu takie ogromne, tak, te mapy, więc to jest.
To mi się wydaje, że tu mogliby tu wziąć przykład z Diablo, gdzie oni to rozwiązali poprzez dodanie mounta właśnie.
Z drugiej strony...
I ten mount powoduje, że te odległości są krótsze. W Last Epochu na przykład, bo mamy, no powiedzmy na tym samym poziomie, tak, i ten sam czas.
Tak.
Z kolei mapy są mniejsze, znaczy lokacje są mniejsze, nie, że mniej jest miejsca, ale lokacje są mniejsze, żeby tego łażenia nie było.
Tak.
Rzeczywiście tutaj, szczególnie drugi akt, tutaj trzeba oddać, że Chryste Panie, co tam się najeździsz, naklikasz, no.
No i o to chodzi.
Przesadnie, przesadnie, to prawda.
To są.
Tak, zwłaszcza, że tutaj w tym drugim akcie nie tylko przechodzisz z miejsca na miejsce, tylko właśnie na tej mapie musisz wyklikać się jeszcze w takie odpowiednie, no to już karawaną musisz, że tak powiem, poruszać, to jest też śmieszne.
No.
Pomysł z karawaną fenomenalny, nie wiem, tutaj odjąć absolutnie pięknie to wygląda, gonioną przez tych tam niewolników, no to jest, żeby tutaj, dobra, żeby nas tu teraz nie skreślili, tak?
No. Mhm.
Tak.
Ciekawie, wygląda to ciekawie, tak.
<laughs>
No to prawda, to jest bardzo ciekawe, więc to jest to. I z takich jeszcze rzeczy, które tak mi wpadły do głowy. Ach, to nie dokończyłem. No i właśnie dlatego wydaje mi się, że ten chyba endgame jest trochę na szybko zrobiony. Żebyśmy pewnie dotknęli, zobaczyli, jak on wygląda, jaki mają pomysł. Tylko zastanawiałem się nad tym, bo gracze zawsze są tacy, którzy no chcieliby więcej, więcej, more, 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 more. I pytanie, czy po prostu może nie było trzeba zrobić, bo trochę od innego wyjścia dla nich, czyli wstawienie tylko powiedzmy kampanii bez endgame'u i wtedy po prostu ludzie by też nie narzekali. Bardziej bym patrzę tylko w ten sposób, że ja jestem zadowolony, że jest ten endgame, bo przynajmniej widzimy, jak wygląda, ale po prostu, żeby nie było tak, że ktoś się wypali tą grą, bo po early accessie oceni, jaka gra będzie, prawda? Że tak jak, bo ja myślę, że w tej grze się mnóstwo zmieni, bo to pewnie ona wyjdzie, nie wiem, za pół roku, tak myślę, albo może za rok, to pewnie może być zupełnie inna gra pod wieloma aspektami klas i tego wszystkiego. No bo tak jak powiedziałem chyba na samym początku, no jesteśmy trochę beta testerami, tak? Tylko brakuje mi w tym wszystkim tylko jednego, żebyśmy w tym in-game mieli powiedzmy co jakiś tam etap czy jakieś miejsce, lokacje, gdzie byśmy mogli opisywać to, jak ci podobał ten akt albo coś, żeby naprawdę zbierali te dane. Ja nie wiem, dlaczego oni tych danych jako od nas nie chcą zbierać, tak? No bo my gramy, robimy coś, ale oczywiście oni zdobędą dane takie, gdzie najczęściej ludzie chcą chodzić, albo co najczęściej ludzie robią, więc to będą widzieć pewnie na pewno z takich rzeczy. Tylko bardziej chodzi o to, żeby tak troszkę jakiś ankiet takich porobili rzeczy, bo może coś z tego fajnego wyciągną i tego mi trochę brakuje może, ale to tak.
Wiesz co, ja myślę, że po pierwsze to, co powiedziałeś, mają analizę statyczną po prostu w kodzie, oni zbierają metryki z tego, co ludzie robią, więc to im daje na pewno jakiś już obraz rzeczywistości, a druga rzecz, no tam chyba z tego, co kojarzę, to ludzie głównie piszą na forach feedback, tak? No, więc Dodawać system in-game tylko po to, żeby pytać, jak ci się grało ten element, to nie wiem, czy to jest. W sensie, biorąc pod uwagę, jak wygląda po macoszemu już zrobienie trochę tego early accessu, to nie wiem, o ile bardziej byłby okrojony, gdyby mieli dodawać jeszcze taki system. To jest moje zdanie.
Może i tak.
Czego mi tu brakuje mocno i to jest na dzisiejsze czasy chyba standard, nie ma jakiegoś roadmapu, tak? Nie wiemy tak naprawdę kiedy, jaki etap będzie zakończony, bo można by tu bardzo fajnie PR-owo rozkręcać, na przykład za miesiąc dam taką klasę, tak? A za 2 miesiące damy, nie wiem, tam pół mapy czegoś. I w tym momencie ludzie, którzy, tak jak ja na przykład, bo po tych mam 100 godzin, tak ponad 100 godzin grania, zacząłem odczuwać takie, okej, ale już mi się tak trochę nie chce czasami, to mapy tam kolejna, kolejna, ja sobie myślę, kurka wodna, ale jak to ma wyjść za rok, to czym się tak dalej chce cisnąć, a można by ten roadmap zrobić i można by tak jakby dać taką nadzieję, bo nadzieja jest najprzyjemniejszą zabawką dla gracza, taką czeka na coś i kurka wodna by se pograł.
Ale tutaj uważam, że Shem pięknie to podsumowałeś, bo to rzeczywiście, jak sobie pomyślałem o tym, to by była świetna rzecz, jakby była jako roadmapa, bo przecież nawet nie mamy klas, to nie mamy. Nie mamy też itemów, powiedzmy nawet, nie wiem, nie ma miecza, nie ma sztyleta, bo nie ma skilli pod tym i tak dalej. Dużo nawet broni, które mają, to mają tylko połowę drzewka, tak, no bo dużo skilli nie ma w ogóle, więc jest naprawdę ogrom tego, co jeszcze ma wyjść. Co będzie świetne, bo ta gra będzie się w ogóle zmieniała dzięki temu bardzo niebagatelnie. Tylko wiecie, tak jak mówi tutaj Shem, to byłoby lepsze, jakbyśmy powiedzieli, że okej, guys, za miesiąc stawiamy w to i to i ty mówisz, okej, wiecie co, ja sobie na chwilę odpocznę od tej gry, tak, bo sobie wrócę do tamtej klasy, pogram sobie coś innego i masz, wiesz, fajny mindset, że wracasz, jesteś nakręcony i tak naprawdę mogłoby być tak, że jak są sezony, to miałabyś takie mini sezony takich właśnie, tych takich kontentowych, takich tych nowych rzeczy, tak, więc to mogłoby być spoko, no ale zobaczymy.
Oni to w Last Epochu robili, to w Last Epochu działało. Rzeczywiście, jak tak spojrzałem sobie, miałem 300 godzin w Early Accessa na Last Epochu rozegrane przez tam lata, tak, jak to powstawało. No to też nie jest, uważam, na takiego casuala jak ja, to mało. I mam wrażenie, że gdyby coś takiego wrzucano, że tak jakby po fragmencie, tam po kawałeczku ciasta, to mogłoby się przydać, albo oni już to mają zaplanowane i dopiero się dowiemy, tak, bo to nie ukrywajmy, dopiero pierwszy tak tydzień minął. <laughs>
No właśnie, też tak się tutaj śmiałem, bo to sobie o tym rozmawialiśmy tam.
Tak. Ogromne, ogromne oczekiwania userów, że tak powiem.
Ostatnio się o tym gadaliśmy i tak wiecie, wszyscy mieli takie oczekiwanie, że może w piątek jakiś patch będzie, coś tu będą robić i tak dalej. Może dzisiaj, ale z drugiej strony tak sobie myślą ludzie, come on. Mają też weekend pewnie, muszą trochę odpocząć po tym, co się wydarzyło. I tak już tutaj o tym też Shem wspomniał, ten cały fakt, nie było jak zwykle fuck upów żadnych, takich dużych. No bo to, że nie weszliśmy od razu o tej godzinie 20, No bywa. No znamy tyle różnych akcji, żebyśmy mogli nawet zrobić top listę najgorszych startów gier, bo naprawdę można to zrobić. I on nie byłby pewnie w top 20 nawet tutaj, bo
Oj tak, można. Nie, nie, nie. Tym bardziej, że były informacje, od DW były informacje na bieżąco, tak? Nie tak, że zostawili wszystkich tak jak sobie, były na bieżąco informacje, że czekajcie, te 2 godziny to tam są nam potrzebne, tak?
tak. Później jak ruszyły, to były takie spajki, że wywalało, ale naprawdę chyba nie wiem o której, o 23 chyba w końcu zaczęliśmy grać tak normalnie i szło już normalnie. Tam były problemy też takie, że ludzie od razu chcieli w party grać, bo to wiadomo, i tam były te bugi, że w party można grać i wywalało z gry, no okej, jakieś małe small issues i tak dalej, ale ogólnie to naprawdę ten start był całkiem spoko, więc wracając do tego, tak, fajnie jakby właśnie taki roadmap był, to byłoby naprawdę coś fajnego, bo sam jestem ciekawy.
2-3 godziny później już bez problemu.
Sam jestem ciekawy tych klas i na pewno wiem, zauważyłem to, że gram sobie, ten, mam 84 tam i te witchki i chcę też spróbować sobie tego Deadeye'a i innych klas i tak dalej, bo wiem, że to jest zupełnie inna gra. Wiecie, jak na innych lecisz tych, to naprawdę ta gra, jak myślałem, że jak zagram inną klasą teraz, to będzie mi się nudziło.
Tak.
Mam mercenary też tam na 10 poziomie, więc ale rzeczywiście jak sobie zrobiłem te, to rzeczywiście ta gra się tak nie, to jest dobra akurat w tym, że robię sobie kampanię, ona mnie nie razie nie nudzi jeszcze, bo będzie ten moment pewnie, który że zacznie cię nudzić i bardzo mnie ciekawi, jakie rozwiązanie to wymyślą, bo ja wiem, że w jedynce nie mogli zrobić, bo ta gra już była tak długo i tutaj okej, come on, akceptuję, ale jeżeli tutaj nic nie zrobicie i będzie trzeba cały czas robić kampanię, oj, mam gęsią skórkę aż trochę. Ja myślę, fajnie jakby był jakiś, nie mówię o tym, żeby musieli jakoś zupełnie, ale coś, jakiś pomysł, żeby można było skipować. Nie wiem jak, nie wiem, nie, nie wiem jak. Może nawet i te mapki, niech te mapki będą powiedzmy od pierwszego do 60 i tam później wymyślcie coś innego. Whatever, ale chyba nie chciałbym robić kampanii jeszcze raz. Znaczy, tak któryś tam raz.
No, z tym się zgodzę. Jakieś takie...
Znaczy, teraz mógłbym robić, ale nie chciałbym robić tego, jak będzie to 20, 30 raz, to już będę trochę zmęczony.
Pamięć skakał w punktach.
No tak, no bo to aż cała przyjemność tej gry polega na tym, wiadomo, żeby bawić się różnymi buildami, różnymi postaciami, no a robić cały czas to samo, żeby tylko tam dojść do tego momentu, gdzie możesz się bawić tym buildem, to jest trochę no uciążliwe. A zwłaszcza, że od pewnego wieku <clears throat> zaczynasz doceniać trochę bardziej czas jednak, który poświęcasz, więc no właśnie czasu ci nic nie wróci, no a lepiej spędzić go na najlepszych aspektach, że tak powiem, takich gier niż na męczarni.
No dobrze, więc trochę sobie w pierwszej części powiedzieliśmy dobrych rzeczy, w drugiej musieliśmy trochę ponarzekać, bo by jakby inaczej mogło być. Więc teraz zróbmy zwyczajową naszą formułę, którą nasz kolega rozpoczął. Porównajmy na razie, spróbujemy porównać tę grę, którą na razie otrzymaliśmy, do dania. Oczywiście zaczniemy od Szema, bo on ma zawsze najlepsze tutaj pokrewieństwa.
A tu duży rozwój jest z daniami, słuchaj, więc jak jedziemy takimi fast foodami, to taki...
Chyba, że zamiast dań wolisz zrobić coś, co takich dwóch kolegów bardzo znanych, dla nas przynajmniej, też robi teraz i bardzo też fajnie. Porównać tą grę do imprezy, jakby się...
Nie, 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 nie. Zostawiamy Kubę i niech oni się bawią tam po swojemu, a my mamy swoje dania, ale dania fast foodowe, więc dobry krafterski burger.
A dobra.
To jest dobry krafterski burger, ale bezczelnie wrzucony fragment, mały kawałek mięska wege, czyli nie mięska. Taki malutki.
Tak, tylko dla taste'u, okej.
Niemniej
No, czy tak, no, sobie bym tak to widział, dobra, mogę to kupić, rzeczywiście. Teksu, co ci wchodzi do głowy?
No ja właśnie miałem dokładnie, Szem widzę, że mój pomysł wziął też, bo miałem dokładnie to samo powiedzieć. Może nie z, też burger, bardzo dobry burger z takim bardzo dobrym mięskiem, jakieś takie wagyu w ogóle burger, jakiś taki, no już
przesadziłeś teraz, przesadziłeś.
czuć dobry. Nie, ja uważam, że core,
To tak 10 na 10 przylecisz, no uważaj, uwaga.
nie, ja uważam, że core jest dobry. Tylko po prostu, no, tak jakby, nie wiem, dali ci tego burgera bez frytek, albo niedoprawionego, albo no brakuje ci tam, nie wiem, tego ogóreczka. No właśnie mięso jest dobre, ale to jest za mało, żeby ten burger był taki, wiesz, idealny, perfekcyjny. Tak bym to określił.
Ja to jestem tak trochę, tak się czuję, jakbym miał zamówić jakąś pizzę przykładowo, którą widzę na stronie internetowej i są takie zajebiste składniki, jakieś super, super tam wiecie, limitowana edycja. Na tej pizzy teraz przykładowo są, nie wiem, jakieś tam frytki i jakieś tam specjalne chip, jakieś w ogóle dziwna pizza taka, wiesz, wow, patrz na to, mówisz, ale jestem już głodny, taki mega, tylko ona ci jeszcze nie dojechała do domu. I tak myślisz, żeby ta dostawa już była, ale jest już tak nakręcony już porządnie inną, że wiesz o tym, że ona będzie przepyszna, bo to musi być zajebiste i tak dalej, ale ona jeszcze nie dojechała. Więc ja tak się czuję, że ta gra jeszcze jest super, bo jestem już mega nakręcony, ale ona jeszcze tu nie jest. No, więc tak to sobie w głowie przetrybiłem.
Tak, też może być, może być.
Tak też może być. Dobrze.
No myślę, że tutaj wszyscy jesteśmy zgodni pod tym względem. No, zobaczymy, co zrobią, co ile będą update'y, o ile będą jakieś update'y, bo cholera wie, bo nic nie powiedzieli w tym kontekście.
Tak.
Więc no, pytanie, co chcą z tego early accessu wyciągnąć.
To dajmy im czas.
Dajmy im czas.
Tydzień nie minął jeszcze, dajmy im czas.
Tak.
Więc mam tutaj takie skromne pytanie do widzów, którzy nas oglądają. Powiedzcie, jeżeli możecie w komentarzach, jakie, powiedzmy, recenzje, albo na jakie rzeczy chcielibyście, żebyśmy zwracali uwagę, albo jaki kolejny materiał, jaką grę byście chcieli, żebyśmy zrecenzowali, albo czy o tym grze, której teraz mówimy, czyli PoE 2, jakiś dokładnie temat was by interesował, bo coś może jest dla was niejasne, a może akurat dzięki temu, że troszkę gramy, to może wam coś rozjaśnić, więc z chęcią byśmy to zrobili, więc jesteśmy do waszych usług, więc na dzisiaj się żegnamy, ale mam nadzieję, że już niedługo się zobaczymy kolejny raz, więc na razie i dziękuję bardzo.
Zobaczenia.
Dzięki wielkie.